W bieżącym roku formacyjnym, kiedy rozważamy tak dogłębnie życie świętej Rity, doszliśmy już do tego momentu miesiąc temu, kiedy po jej śmierci opowiadałem wam, w jaki sposób toczyła się jej droga, gdzie zdobywała świętość na tą zasadzie tego ziemskiego zaliczenia. I dla przypomnienia, tysiąc czterysta pięćdziesiąty siódmy rok, święta Rita umiera. Na swoją beatyfikację czekała dość długo, tysiąc sześćset dwudziesty ósmy, ale nie była to jeszcze wtedy taka beatyfikacja, jak my dzisiaj rozumiemy to w taki sposób uroczysty. Po prostu w tamtych czasach beatyfikacja polegała na tym, że panujący papież wydawał dokument, że można po prostu zacząć sprawować mszę świętą i dawał ku temu też specjalne teksty ku czci danego świętego. I tak przez wiele lat, wiele lat, kilka wieków, bo aż roku, do roku tysiąc dziewięćsetnego czekano na jej oficjalną kanonizację. I można powiedzieć, kiedy dzisiaj chcę wam powiedzieć o tym, w jaki sposób ten jej kult wzrastał, to on na początku, jak u wielu świętych, wielu świętych ma bardzo podobne historie, że pierwsze kanonizacje są w sercach ludzi. To ludzie gromadzący się, znający jeszcze osobiście tego, który już odszedł w opinii świętości, zaczynają o tym opowiadać swoim sercem. I właśnie tak też było w przypadku świętej Rity. Bo to właśnie, kiedy ona odeszła w maju tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku, to właśnie ludzie przychodzili. Ludzie przychodzili do Kashi i to oni potwierdzali, że ich wiara umocniła się, że, że to wszystko, co było potrzebą ich serc, stało się cudem, stało się także otrzymaną łaską, bo pierwsza księga łask za jej wstawiennictwem powstała już kilka tygodni po jej śmierci. Ten kult świętej Rity, można powiedzieć, że był bardzo mały, bo był lokalny. Rzeczywiście mieszkańcy Kashi, Rocaporeny, miejscowej prowincji czcili ją przez lata. Ten kult bardzo powoli rozszerzał się i nie do końca jest to prawdą, że tam, gdzie pojawiali się Augustianie i Augustianki, przynosili kult świętej Rity. Oni przychodzili w różne miejsca, nawet tak jak przyszli też do Polski, kiedy zaprosił ich król Kazimierz Wielki na krakowski Kazimierz, nie ze względu na świętą Ritę, tylko ze względu na charyzmat zakonu i tego wszystkiego, co oni nieśli.
To dopiero mniej więcej po jej kanonizacji ten kult zaczął się bardzo mocno i wtedy rzeczywiście szybko rozrastać. W taki sposób, że to w Kashi przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej w trzydziestym siódmym rozpoczęto budowę nowej bazyliki, żeby pomieściła, pomieściła już gromadzące się rzesze pielgrzymów. Ukończona dopiero po drugiej wojnie światowej, z wieloma kaplicami, także podziemnymi. I to jest miejsce także i mauzoleum przechowywania jej świętych, świętych relikwii. Można powiedzieć, że to właśnie wtedy rozpoczął się taki motor i paliwo na, też w cudzysłowie to można powiedzieć, popularność świętej Rity. W taki sposób też ten kult doszedł do Polski. Choć w niektórych miejscach byli Augustianie, to oni dopiero też w tym momencie rozpoczęli jako ci spadkobiercy świętej Rity szerzenia cudowności wypraszanych łask przez tą świętą. Bo choćby właśnie w Krakowie u Augustianów to w czterdziestym czwartym roku powstała figura świętej Rity, przy której zaczęli gromadzić się licznie wierni i robią to do dzisiaj. Chociaż właśnie w tym bardzo starym i przepięknym kościele jeden z ołtarzy bocznych był poświęcony świętej Ricie, ale to była rzecz normalna, że w klasztorach, gdzie są zakonnicy, fundowano ołtarze związanymi z, z ich zgromadzeniem. Kiedy popatrzymy dzisiaj na kult świętej Rity, no jest bardzo żywy. W wielu miejscach. Podobnie jak my tutaj, gromadzą się ludzie dwudziestego drugiego każdego miesiąca lub w okolicach tej daty i właśnie my mamy tą opcję B, że zawsze wyznaczyliśmy to jako czwartek w okolicach dwudziestego drugiego każdego miesiąca. Po to, by wytworzyć to, co jest nasze. Nasze nie na zasadzie zamykania się izolacji, na zasadzie wytworzenia wspólnoty ludzi, którzy gromadzą się w danym miejscu według swoich własnych zwyczajów, z tym, co zachowane jest chociażby w różach, które macie po święceniu i posiadaniem relikwii ku jej czci. I warto o tym wspomnieć, że ten rok dla naszej parafii, dla naszego kościoła i dla kultu świętej Rity jest rokiem jubileuszowym. Za miesiąc, nasze za miesiąc spotkanie będzie spotkaniem jubileuszowym z okazji dziesiątej rocznicy wprowadzenia relikwii i nabożeństw ku czci świętej Rity w, na, tutaj w Kościele Wszystkich Świętych. O tym wam potem jeszcze powiem w ogłoszeniach parafialnych, bo chcemy podkreślić tą naszą uroczystość i nadać jej taki ton również uroczysty.
Święta Rita, wiemy, że kiedy była siostrą zakonną, tylko raz wyszła z klasztoru, kiedy poszła do Rzymu na pielgrzymkę jubileuszową. Poszła też drugi raz, znaczy poszła, poleciała. W roku dwutysięcznym, kiedy była setna rocznica jej kanonizacji, Ojciec Święty Jan Paweł drugi chciał, by uroczystości stulecia kanonizacji obchodzone były w Rzymie i ze względu na swój słaby stan zdrowia poprosił, aby helikopterem przetransportować ciało świętej Rity do Rzymu. O tym wydarzeniu i o tym, co wtedy zostało powiedziane przez Jana Pawła drugiego, też będzie czas, żeby opowiedzieć na kolei jednym z naszych spotkań, bo to jest rzecz warta uwagi. A to rozważanie o kulcie świętej Rity chcę zakończyć tym, że Jan Paweł drugi wtedy powiedział o świętej Ricie, że była drobną kobietą, która uczyniła rzeczy wielkie. I niech nas to uczy, żebyśmy to wszystko, co jest w naszej codzienności, zwykłe, drobne i proste, przez nas pokazywało wielkość. Wielkość przede wszystkim Boga obecnego pośród nas. Amen.